Dobra, a teraz pogadajmy o czasach, kiedy to jeszcze tak byłeś młodszy.
No.
No tam cię wy, ze wszyscy wypytują, jak się zaczęła twoja historia z hip-hopem, to ja nie będę pytał. Ja cię spytam o anegdotkę z czasów szkolnych. Masz czas na zastanowienie się. Zawsze pytam i nie otrzymuję odpowiedzi. Ty musisz mi na to odpowiedzieć.
Ale co, że chodzi ci o jakiś ten, tak? Że...
Ja nie wiem, na przykład patrz, jak, jak ja byłem młodszy, to na przykład moi kumple miałem taką matematyczkę totalnie zjebaną, ale one miały takie zajebiste niebieskie cinquecento, wiesz, o co chodzi?
No. No.
No i stary wsadzili na przykład Seven Daysa do wydechu.
Dobra, to masz, już ci mówię, już ci mówię, słuchaj teraz tego, anegdota, przypomniała mi się od razu, pyk, najlepsza prawie.
No.
Yy, liceum. Może być liceum?
Dawaj.
Jest liceum. Pyk, ja zawsze, nie, że, nie żebym się chwalił, nie chodzi o to, tylko ja zawsze lubiałem bardzo yy, być zabawnym człowiekiem, nie? Mam nadzieję, że wychodziło mi, chyba tak, nie? I no, to super, się cieszę. Słuchajcie, chodzi o to, że był taki motyw, język polski, nasza wychowawczyni.
No. Kiosku.
Nasza wychowawczyni, jej jeszcze nie ma w klasie, spóźnia się trzy minuty.
No.
Ja miałem perukę afro. I wchodzę do klasy, bo byłem zajarać fajkę na palarni oczywiście. I zazwyczaj się spóźniałem na lekcję, nauczycielki wiedziały, że ja e, się spóźniam, ale nie, nie że wiedziały, że e, od fajek, tylko ja byłem akustykiem tam, wiesz, w jakiejś radzie, nie?
Już od razu dusza artystyczna w liceum.
Tak, oczywiście, że tak. W radzie robiliśmy jakieś tam imprezy, yy, w sensie...
Nasz nagród zgarnąłeś.
A, dupa, dupa. E, nie, chodzi o to, że wiesz, że naprawdę były zjeby, nie? Straszne i, i tam był też kabaret młodych panów, który pozdrawiamy, właśnie oni tam zaczynali, dopiero zaczynali, no poznawaliśmy się, nie?
No.
Nie chodzi o to. Wracając do tego, jak wchodzę na język polski, pyk, wchodzę przebrany w perukę afro, ogromną.
No.
Nie, ogromną mam perukę na swojej głowie, pyk, siadam do ławki z moim ziomem Korosem, którego serdecznie pozdrawiam. No i co? I on się zaczyna śmiać strasznie, nie? Bo on tego nie widział, bo był odwrócony plecami do mnie, usiadłem, rozumiesz?
No.
I on się odwraca i ba, ha, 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 ha. Nagle wchodzi pani nauczycielka, ni stąd, ni zowąd. Tomek! Wyjdź stąd! Obraziłeś moje imię! Jak ty się zachowujesz? A ja co? Ja mam tylko, ja mam tylko przecież afro na głowie. Wyjdź stąd! Wyjdź z klasy! Już!
A i jakaś, jakaś pieprzona rasistka to twoja nauczycielka.
Chyba tak, chyba tak. Wyszedłem stąd, z klasy i ona od razu, wiesz, ochłonęła, nie?
No.
Popatrzyła się na klasę, wszyscy w szoku, ochłonęła, rozumiesz? I chciała mnie zawołać z powrotem, tylko że ja, wiesz, nie będę stał jak kurwa debil pod y, tym, pod y, drzwiami, poszedłem, poszedłem sobie zajarać, nie?
No.
I ona wychodzi i mówi, że bezczelny jestem, nie? I rodziców, że ona do mnie później spotkała mnie na przerwie, to nasza wychowawczyni, że do, po rodziców zadzwoni, nie?
No.
Ja mówię, no niech się pani zadzwoni. Wszedłem do domu, mówię, mamo, swoje jakie jaja.
Mało, siedzę sobie, wyobraź sobie, założyłem sobie, założyłem sobie, <laughs> założyłem, założyłem sobie afro na głowę, wiesz, i opowiadam o tej sytuacji, i się śmieję, nie? A ona, no co tak zrobił, nauczycielka wasza, no, no co za szmata. <laughs> Słuchaj, nie, ale nie, tak poważnie, słuchaj, słuchaj mnie, posłuchaj. Dzwoni nauczycielka do domu, moja matka odbiera.
Do domu.
I wiesz, co się stało? Mówi, pani syn nałożył e, e, afro i coś tam e, szargał moje imię, nie? A ona mówi, proszę panią, mm, ja pani powiem coś, nie? Mój syn może się nawet gówno na głowie przynieść i gówno pani to interesuje, bo człowiek jest wolny. I jak chce, on może przyjść ubrany do szkoły i panią to nie powinno interesować. Dlatego, po co pani y, dzwoni y, z takimi kłopotami, ja nie przyjdę do pani y, do szkoły, tylko dlatego, że mój y, syn ubrał afro. Może sobie przyjść kurwa w blond włosach. I co pani do tego? Przez trzydzieści sekund laska nic nie powiedziała, że w sensie kobieta, nie? Y, nauczycielka. No i wyobraźcie sobie, że dziękuję do dzisiaj moim rodzicom, znaczy mojej matce, nie? I jej też nauczycielce, że ona tak zrobiła. Wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Bo od pierwszej liceum moja nauczycielka, tak jak wszystkich, na zeb- wszystkich jebała za to, że nie byli rodzice na, na zebraniach, nie? W sensie, nie? Tam w zwiadówkach, to do mnie nie powiedziała ani słowa, że moich rodziców nie było. Bo się bała mojej matki od samego początku. Rozumiesz?
No.
I miałem zajebiste loty już od samego początku, kurwa liceum i tam tak się spóźniałem, to nic nie miałem zjebane. Stary, ja miałem dziewięć, kurwa, dziewięć jedynek, kurwa, z polskiego, wiesz dlaczego? Już ci mówię dlaczego, bo ona była taką pip, nie?
No nie. No.
Że stary, e, fuj niesprawiedliwa była, nie? I e, chodzi o to, że stary, jak, nie, nieważne jakbyś się nauczył, byś był, wiesz, perfekt nauczony, byś był trzy lata nauczony, to jak ona cię nie lubiła, to po prostu dała ci i tak dwa.
No dokładnie.
Rozumiesz?
Yy...
Ale co dlaczego? I ja po prostu, jak ona mówiła, do odpowiedzi, a ja mówię, zawsze mówiłem, że nie idę, nie? Bo wiedziałem, że ona jest taka. I wyobraź sobie przez trzy lata, ja mówię, proszę panią, ale ja mam jedynkę, ja mam już dziewiątą jedynkę w wypowiedzi, ja tu nic nie widzę. I pyk następną. Ja mówię, kurwa, przecież nie znam. Wiesz, ale miałem zajebistą ocenę ogólnie, polski lubiałem, w chuj mega, nie?
A pisałeś już wtedy jakieś teksty?
Tak, przecież na maturze, stary, zrobiłem kawałek, dlatego miałem największą ocenę, wyobrażam sobie, dom, to był kawałek, który zrobiłem na maturę.
No.
Wszyscy nauczyli się, kurwa, na pamięć, a ja zrobiłem, stary, napisałem, kurwa, tekst, nagrałem go, na wideo nagrałem czym, bo miałem w temacie, czym jest dom, nie, dla człowieka, nie?
No.
No i kurwa nagrałem tam wideo, czym jest dom, na przykład dla rodziców moich, dla sprzątaczki zwykłej, kurwa, która pracuje, czym jest dla niej dom, dla księdza, stary, nawet, dla różnych, kurwa, yy, że tak powiem, ludzi, nie?
No.
Yy, dla różnych charakterów. No i co? No i, no i nagrałem kawałek właśnie, no i stary, zdobyłem najwięcej punktów, w ogóle spóźniłem się już na maturę, opierdoliła mnie na samym początku, bo byłem pierwszy. I stary, wyobraź sobie kobietę, nie? Przez cały czas to mnie traktowała, zdobyłem prawie najwięcej punktów, no dziewięćdziesiąt pięć chyba punktów, stary, wyszła i powiedziała, bierzcie z Tomka przykład.
No.
Patrzcie, jak się nauczył, jaki on jest fajny. I myślałem, że wtedy jej naprawdę zajebie. To była pierwsza kobieta, której chciałem jej zajebać. Czaisz, jaka, jaka, no to jest naprawdę, No, no, dokładnie, nie?
No.
Jak można tak robić? Przez trzy lata tak się zachowywać, a po prostu byłem pierwszy, rozumiesz, w kolejce, nie? I pyk, nie? No i dlatego takich ludzi na przykład nie trawię, nie? To była rasistka, ta rasa, to nie wiadomo jeszcze jaka, ona przychodziła stary i...
Ona teraz się oczy
Ja byłam, bo ja byłam z moim mężem teraz na Wyspach Kanaryjskich, tak było pięknie. A chuj mnie to interesuje, ucz się polskiego, a nie. No i wiesz, no i taka, tak, tak, takie było moje liceum, najlepszy czas, jaki spędziłem w szkole. Liceum, polecam każdemu, mistrz świata. Teraz wszystko się zmieniło, kurwa, teraz poszedłem do liceum, to mnie nie puścili, stary, wszędzie kamery na każdym kroku. To będzie to kurwa nie ma kamer,
A u nas nie ma.
Są.
stary. Są już?
No.
No to...
Dobra, a jakiś przedmiot, jakiś przedmiot, którego, za którym nie przepadałeś?
Matematyka!
Ja tak samo.
Stary, byłem w pierwszej klasie byłem zagrożony, bo lubiłem sobie tam, wiesz, wiesz, na, bo na imprezy chodzić, nie?
Przez matematykę zacząłem, przez matematykę zacząłem liczyć tylko na siebie.
I byłem od, szesnastego, od no, piętnastego, szesnastego, trzeciego roku życia byłem D J-em, wiesz, oni o tym nikt o tym nie wiedział.
No.
Byłem D J-em, nawet nie wiedział o tym, kurwa, ten koleś, szef lokalu, wiesz, to się dowiedział, że taki młody, co mnie chciał kurwa najebać, nie? Ale spoko. No i od mojego byłem D J-em po prostu i wiesz, i ja grałem też w tygodniu, nie? I ja spóźniałem się, ja miałem na siódmą dziesięć, stary. Wiesz, o szóstej musiałem wstać, nigdy nie byłem chyba na siódmą dziesięć, <laughs> kurwa, w swoim życiu. No i co?
No.
No i tyle. No i... Yy... A co ty się pytałeś, bo już zapomniałem. <laughs>
No, o, prze, o przedmiot, którego nie lubiłeś, ale powiedziałeś matematykę.
Aha, no właśnie, no i byłem z dziewięciu przedmiotów zagrożony przy siedmiu yy, i wszystkie zaliczyłem, kurwa, w pięć dni, a matematykę trzy tygodnie, kurwa.
Nauczycielki?
Uczy, yy, męczyłem się trzy tygodnie z matematyką. Mówię, proszę pani, ja tego, kurwa, nie rozumiem.
Dobra, dobra. Kim byłby Tomek Iwańca, gdyby nie był Grubsonem?
Koszykarzem.
Tak?
Tak.
Y, trenowałeś?
No, przez, przez dziewięć lat chodziłem w, w kosze grać i nawet byłem tam jakiejś, nie wiem, no.
Trenował zawsze stał na bramce.
<laughs> Nie, no by poszedłem na jakieś tam ligi, ale byłem tam ile, już nawet nie pamiętam, ale zrezygnowałem, bo jak można, stary, połączyć szkołę, sport, muzykę, seks i picie.
No chyba że jesteś gortatem, no to już inna sprawa.
Wiesz, o co chodzi? No nie można tego wszystkiego połączyć, musiałem się skupić na paru rzeczach. Rozumiesz? Ro, rozumiesz? Rozumiesz? No i olałem to albo koszykówka, albo muzyka. No i muzyka